Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Czarnecka, jestem wnuczką Janusza Nasfetera. Zapraszam Państwa serdecznie na wystawę Kadry niepodległości Nasfeterowie. Podobnie jak dziadek, kultywuję tradycję sztuki, interesuję się filmem, uwielbiam malować, zajmuję się grafiką, grafiką użytkową i komputerową. Chciałabym, aby dostęp do filmów Janusza Nasfetera był jak najbardziej szeroki, ponieważ pomimo tego, że są to filmy bardzo stare już, są jednak jak najbardziej na czasie, nawet w odniesieniu w dzisiejszych czasach do gadżetów, do, do relacji między dziećmi, o tym, jak dzieci mogą być, potrafią być okrutne między sobą, to się tak naprawdę w ogóle nie zmienia, mimo upływu lat. Bardzo wartościowe, bardzo wartościowe, pouczające filmy. Tak naprawdę nie są to filmy dla dzieci, to są filmy dla rodziców z dziećmi, o wychowaniu, o, ogólnie o życiu i przeróżnych dziecięco-młodzieżowych problemach.